Witam, ja jestem porucznik Monk, a tu wiadomości z ostatniej chwili.
Jesteśmy tutaj świadkami sytuacji następującej. Żołnierz CT 2453 zgłasza sprawę do żandarmerii, lecz żandarmeria nakazuje mu odejść, gdyż posiadanie małej armii droidów w gabinecie podpułkownika Burnsa nie podlega czemuś takiemu jak posiadanie kontrabandy.
Przepraszam.
O, proszę bardzo. Sierżancie, tutaj jest wszystko. Proszę zobaczyć.
No i co?
Ja zabezpieczam, zabezpieczam.
No ale po co tam wchodzisz? Ale po co tam wchodzisz?
No pełno kontrabandy.
Ale ktoś ci kazał tam wejść?
Materiał dowodowy. Nie, nikt mi nie kazał.
Ale, no co? No, podpułkownik gromadzi sobie droidy na części. Co będzie konflikt z nim?
Ale to powinno być w magazynie, a nie w biurze prywatnym.
Co? Co Clone Trooper robi do tego? A dlaczego Clone Trooper otwiera te drzwi w ogóle?
A bo zwiedzałem akurat jednostkę, pierwszy raz dzisiaj jestem.
Zwiedzałeś, tak?
Jak najbardziej.
Aha, i to jest powód, żeby podpułkownikowi do biura zaglądać.
No chciałem zapytać się podpułkownika, podpułkownika nie było, chciałem się zapytać, czy jest możliwość dołączenia do jakiejś, nie wiem, ochrony sztabu, czy coś w tym stylu, jeżeli coś takiego istnieje. No ale ja tu patrzę, jest puste biuro, ale kurde, jest pełno droidów, no co mam powiedzieć.
No i nic tam do tego, no. Można się rozejść.
Zaraz przymkniecie oko na taką ilość kontrabandy?
Jakiej kontrabandy?
To nie jest kontrabanda.
No przecież żołnierze nie mogą gromadzić sobie od tak
Ale to chyba... Ale to sztab ustala, co jest kontrabandą, a co nią nie jest.
tego.
I on należy do sztabu.
Przecież ostatnim razem mój kolega został pozwany o to, że posiadał coś takiego.
Nie wiem, dziwię się.
Pozwany został w armii, CTK-u, idźcie naprawdę przeczyścić sobie. Czymś się zajmijcie pożytecznym dla armii.
Aha, ja wam daję tyle kontrabandy, jakie tutaj jest, a wy to przykładacie oko.
Zgłasza się kapral 7782, ogłaszam stan kwarantanny w placówce, mam tutaj.
Jak tak można?
Jak można zauważyć, żołnierz w żaden sposób nie naruszył fizycznie biura członka sztabu. Jedyne co zrobił, to otworzył drzwi DLA sierżanta żandarmerii, by miał możliwie największy wgląd do całej sytuacji. Nie wkraczając do biura lub strefy z zbyt wysokim poziomem zezwolenia, nie da się złamać żadnego artykułu, w tym złamanie poziomu zezwolenia.
Ej, może ty mi pomożesz?
Co po...
Tak tylko napomknę, że na służbie jedyny żandarm ze stopniem sierżanta, który wiedział od początku, jak wyglądała sytuacja, to sierżant Mimo.
Ty to otwórz, bo mi już grozili aresztem za otwarcie.
Oczywiście.
Otwórz to i zobacz, co tam jest.
Wiem, co tam jest. I aktualnie pewien sierżant od nas kazał cię aresztować za złamanie poziomu zezwolenia, bo ciągle tu wchodzi. Tak powiedział.
Tylko że tu nie ma poziomu zezwolenia.
A więc z rozkazu mojego sierżanta aresztuję cię za złamanie poziomu zezwolenia.
Ale jakiego poziomu zezwolenia? Skoro tutaj nie ma poziomu zezwolenia.
Ponoć cały czas wchodzisz do biura podpułkownika, czy pułkownika, podpułkownika.
Właśnie nie, ja weszłem tylko w waszej obecności, żeby wam pokazać, a potem już nie wchodziłem.
Aha.
Wiesz, ja wykonuję tylko rozkaz.
Aha, to te rozkazy są głupie, bo raz nie ma dowodu na to, że tam wchodzę cały czas, a dwa, to jest irracjonalne.
Wiem. Nie, ja tylko wykonuję rozkaz, wiesz, ja tylko cię dostarczam do...
Aha, czyli wykonujesz w tym momencie postępowanie bez pokrycia, rozumiem.
A więc tak, wygląda na to, że żandarmeria w żaden sposób nie weryfikuje informacji podanych przez ich przełożonych, a tu akurat był tego przykładem sierżant Mimo oraz żołnierz, który bez weryfikacji oskarżeń postawionego wobec żołnierza aresztował go pod pretekstem rozkaz to rozkaz.
Czyli jakby łamiesz regulamin
Czyli tak jak myśli pewnie większość jednostek żandarm jest szkolony na tak zwanego ślepego bagneta, to tyle z mojej strony i życzę dobrego dnia, mówił porucznik Monk z biura prasowego Coruscant.